Siema, z tej strony Maki i cóż, no postanowiłem jeszcze trochę poklepać zombie. <laughs> No. Wiem, że dzisiaj było dosyć długo, ale czemu nie? Ja sobie tutaj kończę ustawiać rzeczy do streama. Trochę tak mówię, na spontanie wlazłem, więc nie miałem wszystkiego jeszcze <laughs> dobrze ustawionego. Nie miałem wszystkiego jeszcze. Dobra. Powinno być wszystko git. Git z majonez.
Szeryfka mnie zdradziła, a baron polował na bestię. Uwolniłem ją, a wtedy ten gnój wysadził kopalnię. Oliwia miała rację. Muszę dorwać więcej chimer i stać się silniejszy. Ale po kolei. Najpierw policzę się z panią szeryf.
Dobra, zemsta jest moja. Spotkaj się z szeryfką.
Widzisz to?
O kurde. Czemu ja nie mam broni?
Szukasz Prawie.
O ty. Nara. Coś jeszcze?
Twój ruch. Dalej! Śmiało!
Dobra, chyba wszyscy.
Kurde, ja wymieniłem? Nie, nie wymieniłem nic, okej. Tam jest auto. Będzie szybciej. Teraz gdzie on mnie ciągnie? O, tamtędy. No dobra. Benzyny się kończy. Dawać tych dziadów. Ciach, ciach, ciach.
Dobra, spierdzielam stąd. No, gdzie ja wlazłem na lodówkę.
Rozumiem, że Dzięki tobie dużo się tu zmieniło. Mam nadzieję, że to wiesz.
Jacob, gdzie ona jest?
Kto?
Florence.
No przybiegła tutaj, zabrała trochę rzeczy i zniknęła. Była bardzo zestresowana. Nie ma z nią kontaktu. Co się dzieje?
Ukryła się przede mną.
Kyle, niepokoisz mnie.
Co wiesz?
O czym?
Jacob, nie radzę ci ze mną pogrywać. Nie jestem w humorze.
Co?
O, czyli naprawdę nic nie wiesz? Baron i Florence urządzili na mnie zasadzkę. Ostatni raz pytam, co wiedziałeś?
Nic.
Powiedzmy, że na razie ci uwierzę, ale proszę cię, nie testuj mnie. A co do Florence, jeszcze się z nią spotkam.
Co chcesz jej zrobić? Boże, nie wierzę, ona musiała mieć jakiś powód. Przecież to niemożliwe.
Zapomnij o niej. Teraz ty będziesz musiał utrzymać tutaj porządek.
Boże.
A plan pozostaje bez zmian.
Co? Jaki?
Plan dotyczący barona.
Nie jestem żołnierzem. To była jej działka. Wiesz o tym.
Po prostu przekaż mi wszystko, co masz na temat barona. Musicie przecież mieć jakieś informacje.
Nic, czego byśmy ci nie powiedzieli, ale czekaj. Wiem.
No.
Była taka grupa wypędzona przez Florence. Chodziło o bezpieczeństwo, ale ja miałem inne zdanie i utrzymałem z nimi kontakt.
Co to za jedni?
Oni, jak zobaczysz, to zrozumiesz. To byli ludzie, którzy zbiegli z laboratorium barona, jak ty.
To gdzie ich znajdę?
Wysoko w górach, to tam się ukryli. Musisz tylko wiedzieć, że oni są pod wpływem wirusa, ale powstrzymali rozwój choroby za pomocą pewnego naparu.
Mhm.
Zresztą sami opowiedzą ci więcej. Powinni z nami zostać, ale Florence uważała inaczej.
Skontaktuj mnie z nimi.
Dobrze, tak zrobię. Odezwę się.
Jasne.
Odezwę się.
Jesteśmy dla barona jak drzazga w jego fujarze.
Prąd. Cywilizacja. Prąd. Cywilizacja.
Może to tylko światło, a może pierwszy krok na drodze do przełomu.
Dajesz nam coś, czego nie mieliśmy od dawna. Nadzieję.
Oliwia, Florence uciekła z ratusza.
Olivia.
Nie wiedzą, gdzie jest.
A więc naprawdę pracowała dla barona.
Twierdzi, że chciała chronić swoich ludzi, ale coś mi się nie zgadza. Oliwia, co z tymi chimerami? Coś znalazłaś?
Próbuję.
No, tam jeszcze jakieś zadanie było.
Odezwę się, jak tylko jakąś namierzę.
No dobra, już wezmę i zobaczymy, co to było.
Oto i on. Jak leci?
Jak tam wejść? Drzwiami.
No proszę, jest i nasz bohater. Mamy u ciebie dług.
No macie, liczę na jego szybką spłatę.
Czemu to brzmi jak groźba? Zresztą odwdzięczymy się, spokojnie, ale najpierw trochę ten dług powiększymy.
Aha. Zamieniam się w słuch.
Jak wychodziliśmy z Krenburga, to braliśmy co się dało. Wiesz, ubrania, leki, broń. Ale jest pewien problem. Zaczyna nam brakować amunicji. Ciągle dochodzi do jakichś starć z bandytami, zarażonymi.
Normalna sprawa.
Tak normalna, że aż zaczęliśmy racjonować amunicję.
Dobra, przejdźmy już do tego momentu, w którym mówisz mi, co zrobić.
Straciliśmy kilka skrzyń z amunicją. Musisz je odzyskać.
Gdzie są?
W wodzie. Podczas przeprowadzki musieliśmy trochę się postrzelać z pewną grupą. Było zamieszanie i straciliśmy jeden kontener. Jest w nim amunicja, Crane. Taka konkretna. Towar dla wojska jeszcze sprzed pandemii. Nie mogliśmy się tam dostać. Aż do teraz. Ale po tym, jak przywróciłeś zasilanie, zadanie będzie ułatwione.
To znaczy?
Są tam stare dźwigi połączone z miejską siecią. Reszta chyba sama się tłumaczy. Będziesz musiał wskoczyć na dźwig, wyciągnąć kontener i gotowe.
Brzmi to aż za łatwo. To gdzie haczyk? Bo jakiś jest, nie?
Nawet kilka. Zarażeni, bandyci, a do tego te dźwigi. Delikatnie mówiąc, najlepsze lata mają za sobą. Ale gra jest warta świeczki. To jak, pomożesz?
Tak jak powiedziałeś, powiększymy ten dług.
No, ciekawe, co to za ładunek.
Doceniamy, co dla nas robisz, nawet jeśli o tym nie mówimy.
Gdzie oni mnie wysyłają? Dobra, jak tam będę, to się tym zajmę. Teraz lecę tutaj. Pyc. Na płotek, pięknie. I biegniemy dalej. Ła! Oła! Kurde. Mhm.
Kurde, jakieś auto by się przydało.
Słyszysz mnie?
Słyszę, co jest, Jacob?
Odezwałem się do wygnańców. Jeden z nich wkrótce się z tobą skontaktuje.
Dobra, żyjemy.
Crane! Crane, to ty?
Co do cholery?
Jacob prosił, żebym się odezwał. Jestem telepatą. Tak, wiem, że to dziwne.
O nie, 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 nie. Ja nie mam zbyt dobrych wspomnień związanych z telepatią. Używaj lepiej radia.
No, grubo.
Radio nie jest bezpieczne.
Ale nie wywołuje gęsiej skórki.
Po prostu spotkajmy się na farmie Pembroke. Wszystko wyjaśnię.
Telepatów mi jeszcze do szczęścia brakuje.
Co, jeszcze bardziej rozsiany? Gdzie ten? Telepata. Tutaj, tak? Nie. A, tutaj. Tak mi się wydaje. Nie, to jest stara kryjówka. Cenny ładunek. A, to będzie to, do którego lecę. A, no to zajebiście.
Kyle, słyszysz mnie?
A mam wybór.
Pembroke nie jest bezpieczny. Spotkajmy się na farmie na górnych mokradłach. I ktoś nas śledzi. Lepiej się pośpiesz.
Muszę sobie przyrównać ten pomnik do pomnika na Oporowie we Wrocławiu. Heroes of the Hill. On też się nazywa jakoś tak bohatera. Czekaj, gościu, robię zdjęcia.
Kyle, ludzie barona tu są. Dawaj do nas!
Dobiegłem. Skończyłem się.
Ślady prowadzą tutaj. To musi być on.
Sprawdź stodołę. Ja zajrzę do domu. Może mieć broń, ale musimy wziąć go żywcem. Atakują nas! Hej, cofnij się!
O kurde. O kurde. O kurde, wyleczyłem się w ostatnim momencie. No i już dupa. Gdy wrogów kupa, to się nie uda. Dobra, chwilę sobie pograłem, ale to będę tak czy inaczej zmykał. Tak jak mówiłem, krótka sesyjka, ale jednak zmęczenie dopada. Sorki <laughs> za tak krótkiego streama. Natomiast myślę, że jutro na spokojnie będę kontynuować. Może się uda skończyć. Udanej nocki.